Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich widzów, subskrybentów. Dzisiaj wracam z kolejnej inspekcji samochodu przed kupnem. Audi A sześć C siedem ze skrzynią D S G. Tutaj w okolicach Mysłowic na Śląsku. No większość inspekcji tutaj jest z tych okolic, no bo wiadomo, że gdzieś dalej, no to jest kwestia też, kwestia też jest kosztów tego, co sprawdza, nie? Czyli w danych rejonach są różne firmy. Oczywiście nie ma problemu z podjechaniem gdzieś tam w Polskę, ale no to wiadomo, że koszty wzrastają automatycznie. Także tutaj Audi A sześć C siedem, C siedem obejrzałem. Samochód w dosyć dobrym stanie, blacharsko-lakierniczym. Skrzynia D S G działała w miarę, w miarę ok. Także tutaj z silnikiem też nie było problemów. Jedynie tam był malowany zderzak przedni najprawdopodobniej. Także samochód bezwypadkowy, przebieg w okolicach dwustu tysięcy kilometrów. Jakaś tam naprawa już w skrzyni była według dokumentów z zagranicy, najprawdopodobniej albo mechatronika była naprawiana. Także tutaj kupujący będzie miał ten problem z głowy. Także kupujący najprawdopodobniej zdecyduje się na ten samochód. No ja w większości nie znam losów dalszych kupna, także tutaj, tutaj to wszystko zależy od klienta, yy, który decyduje się na dane auto. Także to by było na tyle w tym odcinku, takim krótkim. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam wszystkich widzów, subskrybentów. Do usłyszenia, do następnego odcinka.